Kurwa!
Sami chcesz się napiąć i powiedzieć komuś, którędy iść. Tam.
No, ale mnie to nie interesuje, bo mnie interesuje to. Pokaż, co to jest moim kochanym widzom. To jest lustrzanka. Jak się pewnie domyślacie, znowu będziemy nagrywać. Tylko najlepsze jest to, że my zawsze nagrywamy na pałę. Prawda?
Pałę.
Pałę. Tam się już ładuje. Pokaż. Ładowanko, kakałko. Kawcia wypita. I zaraz ruszamy nagrywać do duchów. Fragment ze mną, scenę. Znowu będę występował, tym razem jako główny zły. My siedzieć u jelit i słuchać dobra muzyka. Ja, napinka. On zrobić napinka, to ja zrobić też napinka. Ja.
Mówiłem, że nie widać? Elo.
Pomachajcie, przyjaciele. Witam. O, Gracjan, pokaż pompę. Ło, widzowie, dostaliście epilepsji.
Już.
O, pięknie, a teraz się napnij.
Już.
Dobra.
Cieniasz.
Jesteśmy w studiu nagraniowym. W ogóle oczywiście, jak to zwykle bywa, nie nagramy, kurwa. Duszków. Czemu mi to wyłączył?
Włączyłem, tylko ustawiłem ci ostrość.
Nie. Działa, dziękuję. No, oczywiście Gracjan zapomniał kamizelki, niestety nie możemy nagrać tego.
Nie dziękuj.
Nagramy kiedy indziej. A teraz póki co możemy się skupić na jakichś pierdołach.
To jest przedni napęd, uważajcie.
<laughs> Ja wiem.
Boże, jak śmiesznie.
To jest najbardziej absurdalna rzecz, jaką widziałem dzisiaj.
Nie, nie mam tyle sprzętu. Nie, to będzie lipa, nie mam przecież kurwa kamizelek, karabinów. Ja pierdolę! Czemu jestem biedny?
Jesteśmy na planie filmowym.
No, wreszcie przygotowania do nagrywania w końcu. I zamiast pierdół typu duchy, to mamy tutaj coś takiego epickiego.
Elo.
Czegoś takiego jeszcze generalnie nie widzieliście. I będzie to mieszanka takiego horroru z filmem akcji. No i tak, tak, nie widać mnie?
Flamenka.
Nice. Wilkołak, pomachaj. No będzie epic, świetnie.
Ruchaj mnie w oczy. Ruchaj mnie w oczy. O!